Panie Jurku, chodzi za mną taki film, tam będzie wszystko, czym karmi się kino. Pot, krew, alkohol, łzy, kobiety. Właśnie, pan pozna nasze aktorki.
Jerzy Kulej. Mistrz Polski.
Naród kocha bardziej boks niż partię. Na szczęście gramy w jednej drużynie.
A za czymś jeszcze tęskniłeś?
No tęskniłem, tęskniłem.
Jesteście żywą legendą Gwardii Warszawa. Najlepiej boksujący milicjant w Europie, a w ostatnim czasie najlepszy na całym świecie.
Oni wszyscy czegoś ode mnie chcą, tylko że to nigdy nie chodzi o mnie, tylko zawsze o ciebie. A ja chcę mieć swoje problemy, nie twoje.
Boksować chcę, no. Dla gwardii, dla kraju.
Co ty sobie, Jurek, myślisz, że ja będę na ciebie całe życie czekała? Jesteś fatalnym ojcem! Po drugie, niewiernym mężem!
Olimpiada już za chwilę. Następna taka okazja nie powtórzy się wcześniej niż za 4 lata.
Czyste, sportowe emocje!
Cześć, Jurek.
Hej, ja nic nie zrobiłem!
Wracaj tu natychmiast!
Co się tam dzieje? Teraz Jurek, teraz! Kulej nie ucieka, rozumiesz?